Cześć, tutaj ja, ten Krzywemu ukradł kanał, a dzisiaj zapraszam was na pierwszy odcinek, czyli żadnego odcinka dzisiaj nie będzie, dajcie się strollować. Dzisiaj zdejmę hełm i usłyszycie głos bez modulacji, a więc zapraszam do końca odcinka.
Luke, help me take this mask off.
But you'll die.
Nothing can stop that now. Just for once, let me look on you with my own eyes.
No, i tak brzmi głos z małą modulacją, trochę obniżony, żeby było coś cokolwiek usłyszeć, bo wczoraj usłyszałem prywatnie parę rad, żebym trochę obniżył ten głos, no i posłuchałem się i obniżyłem, więc zdecydujcie, czy nagrywać poprzedni, czy może wolicie taki. Dobra, to już pozostawiam wam w komentarzach. Ja jestem ten tu Krzywy ukradł kanał i mu tak łatwo tego nie oddam. A więc zapraszam do odcinka, który się pojawi już niedługo, tego samego dnia.